MJ, ceremonia już się zaczęła?
Jeszcze się szykują. Gdzie jesteś?
Utknąłem w pracy. Niedługo będę.
Wszystkie jednostki, potrzebna interwencja. Atak na pojazd opancerzony. Funkcjonariusze potrzebni w Gramercy.
Demony napadają na opancerzony wóz. Ci kolesie szukają długoterminowych źródeł dochodu.
Tam jest wejście na scenę. Będziemy siedzieć z przodu.
Chyba zebrał się spory tłum.
Poradzisz sobie.
Ostatnio przemawiałem w liceum. Pani Steinberg dała mi trójkę.
Szkoda, że nie możecie teraz zobaczyć.
Hej, dasz radę, tato. Przecież ocaliłeś Spidermana, teraz chyba oficjalnie jesteś bohaterem.
Bohaterem? <laughs> Albo gościem, który nie umie odpuszczać.
<laughs> Chodź, skarbie.
Witam serdecznie. Zanim oddam głos burmistrzowi, chciałbym powiedzieć kilka słów. Nasze miasto ma wielkie szczęście, że tak wspaniali ludzie
No i?
Ta wojna gangów chyba wreszcie się skończy.
nazywają je swoim. Tyle ode mnie. Przekazuję głos panu burmistrzowi.
Ale tak już całkiem?
No wiesz, właściwie jest jeszcze kilka znaków zapytania, ale...
To znaczy?
No, odjechał stamtąd samochód oznaczony logo Consolidated Shipping. Coś tu serio nie gra. Pytanie co?
Może potem pójdziemy na kawę i pogłówkujemy.
Tak.
Dziękuję ci, Jim. Nie ująłbym tego lepiej, ale spróbuję. Jak już wiecie, Jefferson Davis jest bohaterem.
Ale może zamiast pić kawę zjemy razem kolację. Mógłbym wpaść i coś upichcić. Albo możemy spotkać się w neutralnym miejscu i zjeść normalny posiłek, który da się zjeść.
W uznaniu niespotykanego męstwa i nadzwyczajnego zaangażowania mam wielki zaszczyt przekazać posterunkowemu Davisowi niniejszy medal honoru.
Telefon do pana.
<laughs> Jestem trochę zajęty, Jim.
To chyba pilne.
Dobra. Moje gratulacje.
Dziękuję, panie burmistrzu. Chciałbym podziękować mojej rodzinie. Żonie Rio i synowi Milesowi. Bez ich wsparcia niczego bym nie dokonał.
Tak?
Czekałem przez wiele lat na tę chwilę.
Kto mówi?
W nadchodzących dniach twoja firma, miasto i wszystko, na czym ci zależy, legnie w gruzach. Ludzie będą błagać cię o pomoc, ale ty nie zdołasz ich ocalić.
<laughs> Słuchaj, pajacu. Dostaję takie pogróżki 2 razy dziennie. Pokaż, że masz jaja i powiedz, czego chcesz.
Chcę, żebyś cierpiał.
Tato!
Padnij!
Miles! Miles! Nic ci nie jest! Miles! Miles! Peter! No dalej! Peter! Miles! Nie, nie, nie! Miles! Jestem przy tobie. Dzięki Bogu! Słyszysz mnie, skarbie? Słyszysz mnie? Peter! Jeśli tak, ściśnij moją rękę. Zostań tu! Poszukam twojego ojca! Peter, ocknij się! No już powiedz coś, proszę!
Mamo! O, to jakiś obłęd. Tam! Wow! O, rany! Mamo? Mamo!
Miles! Nie mogę oddychać! Szybciej!
Kurde! Myśl!
Szybko!
Myśl!
Zaraz puszczę!
Szybko!
Mam ją!
Miles, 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 Miles!
Mamo! W porządku?
O mój Boże!
Dobra robota, młody.
Nic ci nie jest?
Tak, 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 w porządku. A ty jesteś cały?
Nic mi nie jest, mamo. Nic mi nie jest. Jesteś cała?
Tak, nic mi nie będzie. Nic mi nie będzie. Nic mi nie będzie.
Dobra, słuchaj. Muszę znaleźć tatę, dobrze?
Nie. Miles, nie.
Tato.
Miles, nie!
Tata tam jest. Muszę go znaleźć.
Miles! Skarbie, zostań tu! Proszę!
Tata żyje. Czuję to.
Tata był tam. Co jest do...
A ty gdzie się wybierzesz?
散开，一个不留。
这边没有问题。
这边好像有声音。
看看讲他那里有没有活人。还有谁到了？没动静，接着找。
Muszę ich jakoś ominąć. Teraz nie przejdę. Dobrze.
是什么？有话说。
Wow! Tata tam był. Muszę mu pomóc.
谁在那儿？这位安全了。
Znajdę cię, tato. Nie. Nie! Stój! Nie!
Dosyć! Musimy iść! Już!
Tato. Tato!
Tato! Tato! Tato, nie! Obudź się, tato. Obudź się. Obudź się.
Bardzo mi przykro.
Znamy się?
Jestem Peter Parker. Byłem w ratuszu, kiedy... Słuchaj, wiem, że mnie nie znasz, ale chciałem powiedzieć...
Wiem, co czujesz? To chciałeś powiedzieć, tak? Albo czas leczy wszystkie rany. Albo nie martw się. Bóg tak chciał.
Przepraszam, chciałem tylko...
Tylko pomóc. Wiem.
Przepraszam za niego. Nie wiem, co mam z nim zrobić.